sto dwa lata temu tu pod Ossowem polscy żołnierze pokonali bolszewików. Ten bój został uznany za jedno z najważniejszych wydarzeń Bitwy Warszawskiej, a symbolem zwycięstwa stał się ksiądz Ignacy Skorupka, kapelan z dwieście trzydziestego szóstego Pułku Piechoty Armii Ochotniczej, który poległ właśnie tu, w tym miejscu. Dziś specjalne, świąteczne wydanie programu Wojsko Polskie kropka p l. Adam Krzykowski, dzień dobry.
Obchody Święta Wojska Polskiego i sto drugiej rocznicy Bitwy Warszawskiej. Modernizacja polskiej armii i bezpieczeństwo na wschodniej flance NATO. Pikniki, pokazy sprzętu, spotkania z żołnierzami i wiele więcej, czyli zachęcamy, by wstąpić do armii. Muzyczna uczta na wojskową nutę w Elblągu.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku polskie wojsko powstrzymało marsz bolszewików na zachód Europy. Bitwa Warszawska została uznana za jedną z osiemnastu przełomowych bitew w historii świata. Nic więc dziwnego, że dziś właśnie tu obchodzimy święto Wojska Polskiego. Ale uroczystości, pikniki i koncerty są w całej Polsce.
Uroczystości z okazji Święta Wojska Polskiego zorganizowano w całym kraju. Centralne obchody miały miejsce w Warszawie. Przed uroczystościami na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego w Katedrze Polowej Wojska Polskiego odprawiono uroczystą mszę świętą z udziałem między innymi zwierzchnika Polskich Sił Zbrojnych prezydenta Andrzeja Dudy i wicepremiera ministra obrony narodowej Mariusza Błaszczaka. Na placu Piłsudskiego wręczono nominacje generalskie. W dniu tegorocznego Święta Wojska Polskiego nie sposób było nie wspomnieć o tym, co dzieje się za naszą wschodnią granicą.
Tegoroczne obchody sto drugiej rocznicy Bitwy Warszawskiej i Święta Wojska Polskiego przypadają na czas dramatycznie trudny. Za naszą wschodnią granicą toczy się krwawa batalia o wolność i niezawisłość Ukrainy oraz o przyszłość wszystkich europejskich narodów. Mijają lata, a jedno się nie zmienia. Imperialna Rosja zawsze stała po stronie zła. Naszym zadaniem jest zatrzymać rozprzestrzenianie się tego zła. Jak mówił marszałek Piłsudski, niepodległość jest dobrem nie tylko cennym, ale i bardzo kosztownym. By utrzymać niepodległość, musimy inwestować w wojsko, sprzęt wojskowy, infrastrukturę.
Naszą odpowiedzialnością dzisiaj jest, nie szczędząc sił i środków, zapewnić jak najlepsze, jak najnowocześniejsze wyposażenie naszym żołnierzom, polskiej armii. Tak, byśmy byli w stanie Nie tylko obronić się sami, ale byśmy się nie musieli bronić. Zawsze to powtarzam. Te ogromne wydatki, które trzeba ponieść na wyposażenie armii, na bezpieczeństwo, mówiąc wprost, wydatki obronne, służą temu właśnie, aby nikt nas nie zaatakował. Służą temu, aby mieć taki potencjał, którego będą się obawiali wszyscy potencjalni agresorzy.
piętnastego sierpnia każdego roku jest też dniem, w którym oddaje się hołd wszystkim żołnierzom, którzy polegli w obronie ojczyzny. O znaczeniu tego święta dla każdego żołnierza mówili weterani drugiej wojny światowej.
Święto Wojska Polskiego to jest danie mu uznania za jego służbę wojskową, za obowiązki, które ma spełnić wobec społeczeństwa. No i po prostu on powinien kochać wojsko, jeżeli jest w wojsku, bo to jest bardzo ważne, bo wtedy jego zachowanie jest korzystne dla całego Wojska Polskiego.
To jest oddaję hołdu tym, którzy walczyli i polegli. I ja też byłem siedem razy ranny. Także cud, że ja żyję i cud, że z panem rozmawiam.
Święto wszystkich żołnierzy jest doskonałą okazją do wspomnień, lekcji historii i podziękowania za służbę. Święto Wojska Polskiego ustanowiono w rocznicę historycznej i decydującej o losach świata Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. O bohaterskim zrywie Polaków, który uratował Europę, będzie można się dowiedzieć wszystkiego w powstającym w Ossowie Muzeum Bitwy Warszawskiej. Historyczny przybytek kultury jest w budowie, to jego bryła, która w przyszłym roku zapełni się ekspozycją.
Muzeum z jednej strony, stąd też tutaj bardzo ważna rola Muzeum Wojska Polskiego, jeżeli chodzi o ekspozycję, o prezentację eksponatów, ale z drugiej strony to też amfiteatr, z którego będziemy mogli obserwować rekonstrukcję Bitwy Warszawskiej, bo oczywiście utrzymujemy tą tradycję, że właśnie tu na polach Ossowa zawsze w rocznicę Bitwy Warszawskiej odbywają się i będą się odbywać rekonstrukcje.
W tym roku także zorganizowano rekonstrukcję Bitwy Warszawskiej. Jej uczestnicy udzielali żywej lekcji historii z pełnym zaangażowaniem.
Naród nasz stanął do walki, zjednoczył się bardzo mocno. sto dwadzieścia trzy lata zaborów, pierwsza wojna światowa i wiele innych dróg do niepodległości i oczywiście wojna polsko-bolszewicka. Osiemnasta bitwa na świecie, jeżeli chodzi w rankingu stu pięćdziesięciu trzech bitew, która zmieniła losy świata, to tutaj, na tej ziemi, nastąpił zwrot wydarzeń związanych z wojną polsko-bolszewicką. Ogromny cud nad Wisłą, tak jak jest to określane.
Cud, który kosztował życie ponad cztery i pół tysiąca Polaków. Bitwa Warszawska uchroniła zachód Europy przed bolszewicką inwazją i przede wszystkim pozwoliła Polsce utrzymać niepodległość, na której straży dziś stoją żołnierze polskiej armii.
sto dwa lata temu polscy żołnierze z pomocą Węgrów, Amerykanów, Francuzów, Ormian i Rumunów obronili świat przed bolszewickim imperializmem. Dziś też wspólnie z sojusznikami dbamy o bezpieczeństwo Europy na wschodniej flance NATO.
Koreański czołg K dwa, jedna z najnowocześniejszych na świecie tego typu maszyn. Wyposażony w stu dwudziestodwumilimetrową armatę, którą można uzbroić w inteligentną amunicję, karabin maszynowy i cały wachlarz elektroniki. Tysiąc czołgów o mocy tysiąc pięćset koni mechanicznych, lżejszych od Abramsów, stanie się ich uzupełnieniem w szeregach polskiej armii.
Będą tymi czołgami bardziej mobilnymi, o, większych, o większej dzielności terenowej. Będą to czołgi, które będą mogły wykonać odpowiedni manewr zaczepny i będą sprawdzały się chociażby w takich warunkach jak teren Warmii i Mazur.
Wszystkie koreańskie czołgi, jakie trafią do Polski, będą przystosowane do potrzeb polskiej armii.
Wzmocnienie pancerza, przede wszystkim pancerza bocznego, również zaimplementowanie systemu obserwacji dookólnej, co jest bardzo ważne z punktu widzenia świadomości sytuacyjnej załóg. Także zamontowanie aktywnego systemu ochrony, czyli przeciwpocisków, które mogą zwalczać nadchodzące pociski, bardzo ważne dla zdolności obronnych czołgów, jak również możliwość wykorzystania amunicji programowalnej.
Do Polski ma trafić tysiąc czołgów K dwa. Pierwszych sto osiemdziesiąt do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Armię zasilą także koreańskie haubice K dziewięć i samoloty F A pięćdziesiąt. Taki nowoczesny sprzęt na wyposażeniu wojska to większe bezpieczeństwo naszego kraju. I właśnie bezpieczeństwo, wsparcie Ukrainy i odstraszanie Rosji były głównymi tematami spotkania ministrów obrony Polski i Czech.
Wzmacniamy siły zbrojne. Siły zbrojne polskie, siły zbrojne czeskie. Umawialiśmy się też, jeżeli chodzi o współpracę, o budowę interoperacyjności między nasi, naszymi siłami zbrojnymi.
Chciałam bardzo podziękować Polsce, polskiemu rządowi za to, co wasz kraj robi, za to, w jaki sposób transportuje, przekazuje broń Ukrainie. Chodzi także o transport naszej broni. Także bardzo za to dziękuję.
Polska i Czechy współpracują ze sobą na kilku frontach. Chodzi między innymi o wspólną służbę na Łotwie w kontyngencie E F P, ale także o współpracę przy tworzeniu nowoczesnego niszczyciela czołgów.
To będzie konsorcjum, w którym podwozie jest z firmy czeskiej Tatra, a to wszystko, co jest na podwoziu, już z polskiej firmy, także współpracujemy w takich konkretnych rozwiązaniach.
W przyszłym tygodniu Polska, Czechy i Słowacja podpiszą porozumienie dotyczące patrolowania nieba nad Słowacją.
Do trzydziestego września tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w szeregi Armii Ochotniczej wstąpiło ponad sto tysięcy Polaków. Dziś, jak widać, ochotników też nie brakuje, bo przecież warto być żołnierzem.
Święto Wojska Polskiego to doskonała okazja do tego, by żołnierze zaprezentowali Polakom to, co w polskiej armii najlepsze. W całej Polsce pod hasłem Weekend z wojskiem zorganizowano szereg pikników.
Sprzęt wojskowy nowoczesny, dodatkowo mobilne punkty rekrutacyjne, gdzie można zapytać, gdzie można dowiedzieć się, co trzeba zrobić, żeby zostać żołnierzem Rzeczypospolitej. Dodatkowo Wojska Obrony Terytorialnej, wojska specjalne, no i przede wszystkim smaczna grochówka.
Zapach wojskowej grochówki i najnowocześniejszy sprzęt przyciągnął na pikniki tłumy. Tysiące osób, które zdecydowały się na udział w takich imprezach, jednogłośnie orzekły, że było warto.
Powinny być jak najczęściej robione i jak z największym rozmachem.
Coś ciekawego do, do zobaczenia, coś nowego, bo na pewno nie mamy tego na co dzień.
Bardzo fajnie, jest, no, jesteśmy w ogóle fanami, bo nasz syn jest w jednostce strzeleckiej.
Podoba mi się wszystko, a najbardziej to podobają mi się pistolety.
Bardzo lubię te wszystkie piosenki wojskowe, naprawdę, że aż się człowiek zawsze wzruszy.
Podczas wojskowych pikników w różnych częściach kraju można było poznać właściwie każdy rodzaj polskich sił zbrojnych.
Wspaniała okazja do tego, żeby zaprezentować, co na co dzień robimy, w jaki sposób zapewniamy bezpieczeństwo naszych obywateli. Możemy w tym dniu przybliżyć troszeczkę nasz rodzaj wojsk, pokazać wczasowiczom, którzy licznie przyjeżdżają do Trójmiasta, jak wygląda marynarka wojenna i czym się zajmuje.
Wojskowe pikniki okazały się właściwym miejscem nie tylko do prezentacji sprzętu, jakim dysponuje polska armia, ale też do zachęcenia, by wstąpić w jej szeregi. Rekruterzy byli do dyspozycji wszystkich zainteresowanych służbą. Żołnierze przez kilka piknikowych dni tłumaczyli nowe przepisy i nowe możliwości, jakie daje ustawa o obronie ojczyzny, która między innymi wprowadziła dobrowolną zasadniczą służbę wojskową. W Ossowie, miejscu Bitwy Warszawskiej, Święto Wojska Polskiego uczczono na sportowo, wyczerpującym trzynastokilometrowym żelaznym biegiem Falcon. Największym wyzwaniem dla uczestników biegu nie był dystans, ale różnorodne przeszkody, jakie musieli pokonać.
Były czołgi, były przeszkody wodne, e, było czołganie, więc było mnóstwo fajnych atrakcji, które wymagały rzeczywiście sprytu.
Zwycięzcom Falcon Żelazny Bieg, którzy przekroczyli linię mety w Ossowie, okolicznościowe statuetki wręczył wicepremier, minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak. A my wszystkim serdecznie gratulujemy i już odliczamy dni do następnego święta Wojska Polskiego.
Żołnierzom od zawsze towarzyszyła muzyka, podnosiła morale, ale była też świetną rozrywką w przerwach między zadaniami. A przed nami teraz koncert piosenki wojskowej państw NATO.
Przyjedź mamo na przysięgę, zaproszenie wysłał szef.
Żołnierskie i patriotyczne.
Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska.
Była Polską.
To wspomnienie koncertu piosenki wojskowej państw NATO.
Przyjechała tutaj armia.
Tłumy przed sceną i miliony przed telewizorami. Tak Polacy dziękowali żołnierzom za ich służbę.
Trzeba ich wspierać, tak, bo na wschodzie się dzieje źle, więc żeby mieli mobilizację w razie co, żeby działać.
Wojsko w dzisiejszych czasach jest najważniejsze, żeby bronić kraju.
To są współcześni bohaterowie.
Miejsce organizacji koncertu nie było przypadkowe. W Elblągu znajduje się dowództwo taktyczne wschodniej flanki NATO. Na scenie wystąpili wojskowi.
Muzyka towarzyszyła oczywiście w każdych, na każdym froncie, w każdych chwilach. Jesteśmy dumni i jest nam bardzo przyjemnie, że możemy śpiewać w takich uroczystościach.
Jutro spojrzę na kwiaty.
Obok wojskowych można było usłyszeć też wybitnych artystów.
Jesteśmy dumni i jesteśmy cały czas z naszym wojskiem. Czasy są bardzo trudne, tym bardziej powinniśmy być z szacunkiem, takim oddaniem naszym wewnętrznym.
To wielkie patriotyczne widowisko muzyczne to hołd za ciężką pracę, jaką wykonują żołnierze w obronie naszej ojczyzny.
Warto być żołnierzem, warto służyć ojczyźnie, warto służyć swoim bliskim, warto być częścią wielkiej wojskowej rodziny NATO.
Widowisko to także upamiętnienie sto drugiej rocznicy Bitwy Warszawskiej.
Wszyscy razem!
Współorganizatorem było Ministerstwo Obrony Narodowej.
To pokazuje, że trafiliśmy po prostu w punkt i ludzie kochają te emocje, ludzie kochają wojsko i chcą się cieszyć polską armią, polską tożsamością, polską wspólnotą właśnie w tak radosny sposób. Jestem dumny, że Telewizja Polska im to umożliwiła.
Bawiąc się tutaj na tej pięknej scenie, myślimy także o narodzie ukraińskim, który teraz walczy o swoją wolność.
Przed koncertem mieszkańcy Elbląga i turyści na pikniku wojskowym mogli zapoznać się z nowoczesnym uzbrojeniem, jakie posiada polska armia, oraz porozmawiać z żołnierzami o służbie.
Specjalsi chwalą M R A P-y, bo po pierwsze dają im dużą ochronę, po drugie zapewniają dużą mobilność i po trzecie dają bardzo dużą siłę ognia. No to u nas teraz czas na szybkie strzały.
Na początek pomocna dłoń. Konkretniej mówiąc, ponad dwustu żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej i Wojsk Operacyjnych pomaga usuwać zanieczyszczenia z Odry. W rzece na odcinku od Oławy doszło do katastrofy ekologicznej. Sygnały o masowym pomorze ryb były zgłaszane od końca lipca. Na terenach województw lubuskiego, dolnośląskiego i zachodniopomorskiego wprowadzono zakaz wchodzenia do wody.
Płyniemy dalej, bo czas na sportową rywalizację. Tak więc przenosimy się do Monachium na Mistrzostwa Europy w lekkoatletyce. Reprezentanci Centralnego Wojskowego Zespołu Sportowego znowu nie zawiedli. Marynarz Wojciech Nowicki został mistrzem Europy w rzucie młotem.
Jest daleko!
Jest! Jest kolejny medal dla Polski. Kolejny medal w mojej karierze, super.
Natomiast szeregowa Adrianna Sułek wywalczyła srebrny medal w siedmioboju. W biegu na czterysta metrów srebro też zdobyła szeregowa Natalia Kaczmarek, a brąz starsza szeregowa Anna Kiełbasińska.
Myślałam po cicho o medalu, ale wiedziałam, no tak jak mówię, że tutaj wszystko się może zdarzyć. Dałam z siebie wszystko, wydaje mi się, że bardzo mocno zaczęłam jak na siebie. Ale no to była walka o wszystko i albo wszystko, albo nic, udało się srebro, Jezu, naprawdę jestem mega szczęśliwa.
Z tego co kojarzę, to byłam piąta po wyjściu z wirażu, ale mówiłam sobie, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę. No i się udało.
Mało, to pniemy się wyżej. Dwa medale, złoty w maratonie indywidualnie i brązowy w drużynie, zdobyła starsza marynarz Aleksandra Lisowska.
Aleksandra Lisowska, mistrzyni Europy. Ładnie brzmi.
Bardzo ładnie, ale jeszcze tak jak mówiłam wcześniej, jeszcze to do mnie nie dociera, ale mam nadzieję, że z czasem mi dojdzie.
Na najwyższy stopień podium wspięła się również szeregowa Aleksandra Mirosław, wygrywając rywalizację we wspinaczce sportowej na czas.
To było niesamowite.
Przyjeżdżam na zawody po to, żeby wygrywać i dla mnie tylko to się liczy, a tak naprawdę rekordy świata zmieniają się cały czas i to, że ja pobiję tutaj rekord świata, to za miesiąc ktoś może go pobić, a tytuł zostaje do końca życia.
Nie zwalniamy tempa i jedziemy dalej, bo po srebro w kolarstwie torowym w konkurencji Keirin sięgnęła szeregowa Urszula Łoś. Wcześniej Polka popędziła po brąz w sprincie drużynowym.
Zrobiłam rekord Polski w eliminacjach do sprintu indywidualnego, pobiłam go o dwie dziesiątki. Także no, te zawody pokazały i udowodniły nie tylko mi, ale wszystkim innym, że jesteśmy na dobrej drodze e, i będzie tylko lepiej, bo mamy dobrze, dobre przygotowanie e, z trenerem, także no nic, tylko trzymać kciuki.
Wszystkim serdecznie gratulujemy, trzymamy mocno kciuki i prosimy o więcej. Nie hamujemy, bo teraz będzie rajd motocyklowy poświęcony świętej pamięci generałowi broni Tadeuszowi Bukowi, byłemu dowódcy wojsk lądowych. W podróży bierze udział niemal sześćdziesiąt osób na czterdziestu motocyklach. Są to żołnierze Sztabu Generalnego, jednostek i instytucji wojskowych resortu Obrony Narodowej, a także żołnierze rezerwy i członkowie wojskowych rodzin. Podczas rajdu śladami generała Tadeusza Buka przemierzą około dwóch tysięcy kilometrów i dotrą do grobu generała w Spale, gdzie złożą kwiaty i zapalą znicze. Na koniec pożegnanie. Z honorami wojskowymi pożegnano major Marię Mirecką-Loryś, nestorkę niepodległościowego podziemia i Polonii amerykańskiej.
Mówiła też coś, co Jest na pewno jej testamentem. Powiedziała: pilnujcie Polski i nie oddajcie nigdy Polski jej wrogom.
Maria Mirecka-Loryś była komendantem Narodowej Organizacji Wojskowej Kobiet, Narodowego Zjednoczenia Wojskowego Kobiet i żołnierzem Armii Krajowej. Po wojnie na emigracji stanęła na czele Krajowego Zarządu Kongresu Polonii Amerykańskiej. Sześć lat temu prezydent odznaczył ją Krzyżem Komandorskim z Gwiazdą Orderu Odrodzenia Polski. Maria Mirecka-Loryś miała sto sześć lat.
Czego można życzyć żołnierzom z okazji ich święta?
Takiego wsparcia, jakie dotychczas otrzymujemy od społeczeństwa i za to bardzo dziękujemy.
My też wam dziękujemy, że jesteście. Dzięki. I Państwu dziękujemy za uwagę. Dzisiaj to wszystko, ale spotykamy się za tydzień o stałej porze. Do zobaczenia!